Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam. Pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem: odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie.
Tosia, jak obiecasz, że nie będziesz się śmiać, to coś ci powiem.
Obiecuję, że nie będę. No naprawdę! A co mi powiesz?
No wiesz, ja boję się spać przy zgaszonym świetle. Wydaje mi się, że zza szafy wyjdzie zaraz jakiś pająk albo jakaś mysz.
Wiesz co, Maryśka? A ja boję się jeździć windą, bo się boję, że spadnie. No strasznie się boję. Brrr.
Brrr. <laughs> Oj, dziewczyny, chyba zapomniałyście o mnie. Ze mną nic złego wam się nie stanie. Jestem waszym obrońcą.
Witaj, Jezu!
Witaj, Jezu. Łatwo mówić.
Cicho, Marysia. Pomóż nam, Jezu. Pomóż nam stać się odważnymi dziewczynami.
Już się robi. Bóg jest najpotężniejszy i was kocha. Ja was kocham, zmartwychwstałem i przyniosłem wam pokój, byście się nie bały. Kto mnie ma prawdziwie w sercu, to niczego się nie boi.
No a jak sprawić, żebyś zamieszkał w moim sercu i dodawał odwagi?
Ja też chcę wiedzieć, Jezu. Powiedz, no proszę, proszę, proszę.
A jest taka super modlitwa na odwagę, ale później poznacie jej słowa.
Jesteście dla mnie bardzo ważne, jak każde dziecko. Tak mocno wierzycie we mnie. Ześlę na was Ducha Świętego. On napełni was odwagą i pomoże też zrozumieć moje słowa. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka.
O, Duch Święty zawsze mi pomaga, jak jest klasówka.
Pomaga też, jak mam nauczyć się wiersza na pamięć. <laughs> Wtedy literki szybko wchodzą do głowy i dostaję szóstkę. <laughs>
<laughs> To normalne, że z Duchem Świętym i ze mną wszystko staje się łatwiejsze, bo jestem waszym Zbawicielem. Dziewczyny, zdradzić wam tę super modlitwę na odwagę?
Tak, tak, tak!
Prosimy!
Słuchajcie. Jezu, oddaję Ci mój strach. Wierzę, że jesteś przy mnie.
Jezu, oddaję Ci mój strach. Wierzę, że jesteś przy mnie.
<laughs> Świetnie! Pamiętajcie też o Komunii Świętej. Komunia Święta to ja. Gdy ją przyjmujecie z wiarą, to wnet znikają lęki z ciemnego pokoju, z windy, a przychodzi radość i odwaga. Wystarczy mnie kochać i we mnie wierzyć. Proste? <laughs>
Jezu, rozpowiem wszystkim koleżankom, jak można stać się odważną dziewczyną. Mogę?
No pewnie. Powiedz też chłopakom, że oni ze mną też mogą być odważni.
<laughs> Jezu, Jezu, ty wiesz? Od dziś to mogę odważnie jeździć windą nawet i sto razy dziennie, bo wiem, że jesteś ze mną.
A ja będę słodko spała przy zgaszonej lampce.
Dziękujemy, Jezu!
<laughs> Pa, dziewczyny, powodzenia!
Pamiętasz modlitwę o odwagę?
<laughs> Pewnie.
Tak? To powiedz.
Powiem, ale razem z całym kościołem. Wszyscy gotowi? Jezu, oddaję Ci mój strach. Wierzę, że jesteś przy mnie. Super!